Czwartek, dwudziestego siódmego listopada, to dzień ciszy przed kliknięciem struktury. Wielki trygon wody. Księżyc z Wodnika przechodzi do Ryb wieczorem. Natomiast Merkury staje w trygonie do Saturna, Saturn w trygonie do Wenus. To dzień przejściowy, dzień przejścia z głowy do serca, z idei do współodczuwania. Gdy wieczorem Księżyc wchodzi do Ryb, emocje stają się bardziej porowate. Łatwiej słyszeć podteksty i widzieć niuanse. Na niebie układa się wielki trygon wody. Merkury w trygonie do Saturna daje słowom kręgosłup. Mówisz prosto, dojrzale, z szacunkiem do granic. Saturn w trygonie do Wenus wnosi łagodną stabilność w relacje, finanse i w poczucie własnej wartości. Psychologicznie jest to chwila, gdy troska, czyli Wenus, spotyka strukturę, czyli Saturna, a komunikacja Merkurego porządkuje uczucia bez ich tłumienia. Skutek? Spokój i przepływ, które nie są ucieczką, lecz dojrzałą regulacją. Wartość tego dnia? Łagodność bez rozmycia. Słuchać uważnie, ale nie rozpraszać się w cudzych narracjach.